To nie były te najdłuższe brawa. Ja wiem, że te najdłuższe będą, jak ja już zejdę z tej sceny, ale szanowni państwo, Festiwal Sztuka Plus Komercja, a to jest patron honorowy całego festiwalu, całego konkursu, tych wszystkich wydarzeń. To jest nasz patron honorowy, a dzisiaj dla państwa. I teraz te długie brawa.
Jestem po raz pierwszy patronką. Nie wiem, czy to już jest związane z wiekiem. <laughs> Nie, nie, żartuję. Bardzo jest mi miło. Takie osobiste, to już jak było otwarcie festiwalu, to właśnie mówiłam o tym, że mam specjalnie ciepłe uczucia dla Siedlec, bo mam właśnie z Siedlec najwspanialszą synową, jaką można mieć. <laughs> Bardzo się cieszę, że to właśnie jest, że jest stąd i z przyjemnością tu przyjeżdżam. I najwspanialsi teściowie mojego syna też to są. W związku z tym oczywiście dzisiaj miałam tremę, bo jak jest rodzina na widowni, to zawsze jest trema. Dziękuję Państwu za to, że Państwo dzisiaj tutaj przyszli, byli na widowni. Dziękuję, że Państwo przychodzą, zasilają tutaj widownię festiwalu. Festiwal powoli dobiega końca, no jeszcze jest kilka spektakli. To już tutaj dyrektor będzie czuwał nad wszystkim. Ja się bardzo dziękuję za ten zaszczyt, że jestem patronką artystyczną i życzę Państwu jeszcze wielu tutaj wspaniałych doznań na tej widowni. Trzymajmy się wszyscy zdrowo. Wszystkiego najlepszego dla Państwa. Dziękujemy my z Robaczkiem, z Hubertem Podgórskim.